Większość z nas kojarzy Afganistan głównie odnośnie wydarzeń ostatnich dziesięcioleci. Jednak jego unikalne umiejscowienie sprawiło, iż miał bardzo ciekawą i długą historię. Kraj ten leży bowiem na skrzyżowaniu ważnych regionów i ośrodków cywilizacji. Zwany jest czasem także cmentarzyskiem imperiów, jednak sam także był niegdyś centrum wielu potężnych państw. Pierwsi przedstawiciele Homo sapiens pojawili się w Afganistanie około pięćdziesięciu tysięcy lat przed naszą erą. Myśliwi i zbieracze dość szybko nauczyli się hodowli zwierząt i uprawy roślin. Afganistan jest krajem górzystym o suchym klimacie, jednak liczne rzeki wypływające z tych gór pozwoliły na rozwój wczesnej cywilizacji. Stosunkowo szybko w porównaniu do innych części świata opanowano tutaj na przykład wytop i obróbkę brązu. Między trzema a dwoma tysiącami lat przed naszą erą lokalne plemiona zaczęły się jednoczyć w małe państewka skupione wokół miast. Niewiele wiemy na temat kultury tego okresu, jednak region był pod wpływem cywilizacji Doliny Indusu, która założyła nawet w północnym Afganistanie miasto Kolonię. Jednocześnie region był też pod wpływami ludów indoeuropejskich, zamieszkujących stepy na północy. Indoeuropejczycy, jak nazwa sugeruje, byli przodkami większości współczesnych Europejczyków, ale też Irańczyków i ludów indyjskich. Około dwóch tysięcy lat przed naszą erą część tego ludu, zwana Ariami bądź Indo-Irańczykami, dokonała migracji na tereny późniejszego Afganistanu, asymilując w dużej mierze istniejące tu wcześniej kultury. Między tysiąc pięćset a tysiącem lat przed naszą erą Ariowie podzielili się jeszcze raz. Indo-Ariowie udali się na południowy wschód, dając początek wielu ludom indyjskim. Irańczycy udali się na zachód, zaś mniejsza grupa zwana Nuristańczykami pozostała w północnym Afganistanie, gdzie zachowują kulturową odrębność aż do dziś. Około sześciuset lat przed naszą erą zachodnią część Afganistanu podbili Medowie, lud indoeuropejski pochodzący z terenów dzisiejszego Kurdystanu. Niezależność zachowały jednak lokalne państewka Kamboja i Gandhara. Sto lat później Medowie upadli, zaś ich miejsce zajęli Persowie Achemenidów. Zajęli oni całość dzisiejszego Afganistanu, dzieląc podbite terytorium na prowincje zwane satrapiami. Jedną z nich była leżąca na północy Baktria, o której powiemy później. W okresie tym spore wpływy miała kultura perska oraz religia tego kraju, zaratusztrianizm. Święta księga tej religii, Awesta, została napisana w języku staroawestańskim, który używany był właśnie na terenach Afganistanu. Kabul zaś stał się ważnym centrum tego wyznania. Obecne były jednak także inne wierzenia, między innymi nieco później buddyzm. Na południowym wschodzie z kolei popularny był hinduizm.
W czwartym wieku przed naszą erą potężne imperium Achemenidów uległo Grekom pod przywództwem Aleksandra Macedońskiego, zwanego potem Wielkim. Zdobywca ten dotarł aż do dzisiejszego Afganistanu, jednak natrafił na silny opór w Baktrii. Po ciężkich bojach oraz poślubieniu baktryjskiej księżniczki Roxany zdołał jednak podporządkować sobie region, kontynuując podboje w kierunku Indii. Aby umocnić kontrolę, założył on tam wiele miast nazwanych swym imieniem. W Aleksandriach tych zaś osiedlał tysiące żołnierzy weteranów. Dość szybko greckie obyczaje, język i wierzenia stały się istotną częścią kulturowej mieszanki regionu. Po śmierci Aleksandra w trzysta dwudziestym trzecim roku przed naszą erą, jego wielkie imperium zostało podzielone pomiędzy jego dowódców. Tereny wschodnie z Persją i Baktrią przypadły Seleukosowi, założycielowi dynastii Seleucydów. W tym samym czasie w północnych Indiach powstało silne imperium Maurjów, które zainteresowane było ekspansją na tereny Doliny Indusu i Baktrii. Po krótkiej wojnie skupiającej się na walkach o spadek po Aleksandrze Seleukos zdecydował się na pokój. Efektem tego było zrzeczenie się Doliny Indusu, dynastyczny mariaż oraz otrzymanie od Maurjów pięciuset słoni bojowych, które bardzo przydały się w walkach na zachodzie. Skupianie się przez Seleucydów na tym kierunku sprawiło jednak, że ich władza na wschodzie osłabła. Efektem tego było powstanie niezależnego greko-baktryjskiego królestwa w połowie trzeciego wieku przed naszą erą. Jednocześnie dalej na zachodzie zagrożeniem dla nich stali się Partowie, którzy z czasem kosztem Seleucydów zbudowali potężne imperium. Około sto dziewięćdziesiątego roku przed naszą erą państwo Maurjów upadło, co wykorzystało natychmiast królestwo greko-baktryjskie. Opanowało ono Dolinę Indusu na południu, jednak dziesięć lat później, w wyniku konfliktów wewnętrznych, doszło do podziału i powstania tam królestwa indo-greckiego. Jak wskazuje nazwa, ono także posiadało bardzo unikalną mieszankę kulturową. Czas teraz na wiadomość od sponsora dzisiejszego odcinka, BookBeat. BookBeat to aplikacja dostępna na telefon lub tablet, zapewniająca dostęp do tysięcy audiobooków w wielu językach. Znajdziecie tam nie tylko książki historyczne, ale też literaturę faktu, fantastykę i wiele innych. BookBeat oferuje także opcję słuchania książek offline, szczególnie użyteczną, gdy nie mamy dostępu do internetu, na przykład na wakacyjnym wyjeździe w teren. Osobiście poleciłbym książki Pawła Jasienicy, na przykład Polskę Piastów. Opisuje ona długą epokę od zamierzchłych początków Słowian na naszych ziemiach, aż do panowania Kazimierza Wielkiego. Autor nie wymienia jednak jedynie suchych historycznych faktów, lecz opowiada historię w formie wciągającej opowieści, za pomocą barwnego i przystępnego języka. Mimo bogactwa informacji nie jest to więc surowy traktat naukowy, lecz bardzo przystępna pozycja.
Gorąco polecam zarówno osobom zainteresowanym tematem, jak i tym, którzy nie załapali jeszcze historycznego bakcyla. Do trzydziestego czerwca dla wszystkich nowych użytkowników trwa promocja, w ramach której dostajecie darmowe sześćdziesiąt dni dostępu do aplikacji, w czasie których możecie przesłuchać czterdzieści godzin audiobooków. Aby z niej skorzystać, kliknijcie w link w opisie filmu poniżej lub wejdźcie na BookBeat kropka p l i przy rejestracji użyjcie kodu M A D. Około sto sześćdziesiątego roku przed naszą erą ze stepu ruszyli na południe Sakowie, koczowniczy ród spokrewniony ze Scytami i Sarmatami. Szukali oni nowych ziem, będąc pod presją innego stepowego ludu, Juezji. Szybko opanowali oni Baktrię, jednak ruszyli dalej, zakładając w Dolinie Indusu Królestwo Indo-Scytyjskie. trzydzieści lat później do Azji Centralnej przybyli także sami Juezji. Oni też byli indoeuropejskimi koczownikami, zaś do Afganistanu przybyli po klęsce na ich oryginalnym terytorium w obecnych wschodnich Chinach, wyparci przez innych nomadów. Zajęli oni Baktrię, przyjmując czasem lokalny język i obyczaje. Między sześćdziesiątym a pięćdziesiątym rokiem przed naszą erą ekspansji w rejonie Baktrii i Doliny Indusu dokonali Partowie. Około roku dziewiętnastego od rozległego imperium odłączyły się jednak te tereny, dając początek królestwu indopartyjskiemu. Zachowywało jednak ono kontakt z dawną partią, utrzymując dobre stosunki i sojusz. Tymczasem w Baktrii lud Juezji dał początek nowemu państwu, zwanemu Imperium Kuszanów. Korzystając z osłabienia Partów, Kuszanowie opanowali wkrótce większość regionu, wdzierając się nawet głęboko do północnych Indii. Bogacili się oni dzięki kontroli szlaków handlowych prowadzących do Indii, Persji i Chin. Kulturowo wciąż występowała mieszanka wpływów perskich, greckich i indyjskich. Ludność wyznawała zaratusztrianizm, hinduizm i chrześcijaństwo. Jednak dominującą religią, w tym pośród klasy rządzącej, stał się buddyzm. Na początku trzeciego wieku Imperium Partów upadło. Władzę nad Persją przejęła dynastia Sassanidów, która po udanych podbojach na wschodzie doprowadziła także do upadku Kuszanów. Leżące w Baktrii resztki tego państwa stały się więc terytorium zależnym, rządzonym przez tak zwanych Kuszanszachów. Władza Sassanidów nad odległym wschodem była jednak słaba, co wykorzystały kolejne koczownicze ludy migrujące z północy. Zbiorczo były one określane jako Huna i mogły być spokrewnione z Hunami, którzy przybyli do Europy.
W czwartym wieku Baktrię opanowali Kidaryci, którzy kontynuowali podboje do północnych Indii, niszcząc pozostałe tam państewka Kuszanów. Najeźdźcy zostali jednak stamtąd odparci przez inną wyrastającą indyjską potęgę, a więc Imperium Guptów. Guptowie zajęli także potem Dolinę Indusu. W połowie piątego wieku ze stepów najechał kolejny lud Huna, zwany Heftalitami, czy też Białymi Hunami. Opanowali oni Baktrię i ruszyli do Indii, doprowadzając tam do upadku państwa Guptów. To właśnie podczas panowania Heftalitów w Afganistanie powstały wielkie, wydrążone w skale posągi Buddy w Bamianie. Niestety te imponujące dzieła zostały zniszczone w dwa tysiące pierwszym roku z rozkazu talibów. W połowie szóstego wieku wielki step od Mongolii przez Syberię aż do Azji Centralnej zdominowany został przez stworzony przez ludy tureckie pierwszy wielki kaganat. Turcy zawarli sojusz z Sasanidami i razem pokonali Heftalitów, dzieląc pomiędzy siebie strefy wpływów. Powstały wtedy trzy małe państewka rządzone przez Turków. Tokaristan na północy, Turk-Szahi na wschodzie z Kabulem oraz na zachodzie Zunbil. Turecka warstwa rządząca zasymilowała się z Heftalitami, przyjmując głównie buddyzm, zaś ludność kulturowo i religijnie wciąż stanowiła mieszankę. W okresie tym zanikały już jednak wpływy greckie. Tymczasem potężne niegdyś imperium Sassanidów zostało zniszczone przez wojowniczych przedstawicieli nowej religii, muzułmanów. Po podboju Persji w sześćset pięćdziesiątym pierwszym roku Arabowie kontynuowali marsz dalej na wschód, zajmując Dolinę Indusu i spore połaci Azji Centralnej. Ich pochód zatrzymali jednak władcy niewielkich państewek na terenie późniejszego Afganistanu, pokonując najeźdźców w kilku krwawych bitwach. Islam został narzucony władcom tych państw dopiero przez kalifat Abbasydów na początku jedenastego wieku. Około roku osiemset pięćdziesiątego rządzący w Kabulu Turk Szahi został jednak obalony przez jednego ze swych hinduskich ministrów, w wyniku czego powstało państwo zwane Hindu Szahi z hinduizmem jako główną religią. W drugiej połowie dziewiątego wieku wraz z osłabieniem kalifatu większość terenów wschodniego Iranu i późniejszego Afganistanu opanowała dynastia Saffarydów. Była to pierwsza perska dynastia, która przyjęła islam. Oznaczało to więc umocnienie tej religii także na terenach Afganistanu.
Na początku dziesiątego wieku Safarydzi zostali wyparci przez inną persko-muzułmańską dynastię, Samanidów, których kultura posiadała także pewne wpływy tureckie. Te tureckie wpływy dotyczyły także kwestii wojskowych. Samanidzi, podobnie jak inni islamscy władcy, stosowali formację tak zwanych mameluków, a więc żołnierzy niewolników, najczęściej złożonych z przedstawicieli różnych ludów tureckich. Z czasem żołnierze ci zyskali na tyle dużo prominencji, iż byli w stanie uzyskać dla siebie własne terytorium, które potem w wyniku podbojów przekształcili we własne imperium. Zwani byli Gaznawidami, od miasta Gazni we wschodnim Afganistanie, które było ich stolicą. Podbili oni spore połacie wschodniego Iranu, Azji Centralnej oraz część północnych Indii. Mimo tureckiego pochodzenia, z czasem przyjęli oni jednak język i kulturę perską. Jednocześnie podczas ich rządów zaniknął ostatecznie język baktryjski, zaś islam zyskał rolę dominującej religii. W połowie jedenastego wieku Gaznawidzi utracili terytoria zachodnie i północne na rzecz Turków seldżuckich. Rywalizacja pomiędzy dwoma państwami doprowadziła do powstania politycznej próżni w Afganistanie, którą wykorzystała lokalna dynastia wywodząca się z miasta Gor w środkowej części tej krainy. Goridzi byli początkowo wasalami Gaznawidów, a potem Seldżuków, jednak w drugiej połowie dwunastego wieku zyskali niezależność. Pokonali oni i zniszczyli swych dawnych panów na wschodzie, budując potężne imperium rozciągające się od wschodniego Iranu aż do Bengalu we wschodnich Indiach. Z nadejściem trzynastego wieku ich państwo także uległo jednak rozpadowi wskutek napięć wewnętrznych. W Indiach Mamelukowie utworzyli sułtanat delhijski, zaś terytoria zachodnie opanowane były przez Imperium Chorezmijskie. To drugie także utworzyli Mamelukowie, tym razem na usługach Turków seldżuckich, których jednak z czasem pokonali, agresywnie budując bardzo rozległe i potężne państwo. Wzrost potęgi Chorezmu przerwie jednak brutalnie pojawienie się Mongołów. Czyngis-chan, twórca potężnego stepowego imperium Mongołów, uderzył na Chorezm w tysiąc dwieście dwudziestym drugim roku, szybko go pokonując. Jego armie ruszyły potem także do Afganistanu i Indii. Ponieważ lokalne miasta nie poddały się, Mongołowie brutalnie obchodzili się z ich mieszkańcami po ich zdobyciu. Dokonali oni wielkich mordów, niszcząc także architekturę czy kanały irygacyjne. Był to na tyle duży szok, iż w kolejnych dziesięcioleciach środek ciężkości dominujących grup przesunął się z miast ku wzgórzom i pasterzom. W drugiej połowie trzynastego wieku doszło do podziału Imperium Mongolskiego. Władzę nad Iranem i częścią Afganistanu przejęli Ilchanidzi, zaś nad częścią północną skupiony w Azji Centralnej Chanat Czagatajski. Mongolsko-tureckie elity rządzące tymi państwami przyjęły wkrótce potem islam. Na południowym wschodzie zaś panował wciąż sułtanat delhijski.
Stan ten utrzymał się do połowy czternastego wieku, kiedy to obydwa mongolskie państwa uległy rozpadowi na wiele mniejszych państewek. Powstałą w ten sposób próżnię wykorzystał pewien zdolny mongolski wódz imieniem Tamerlan bądź Timur. Od skromnych początków Azji Centralnej zdołał on z czasem podbić bądź przeciągnąć na swoją stronę wiele okolicznych nomadów, na czele których zbudował potem potężne imperium. Do końca czternastego wieku Timurydzi podbili Iran, Afganistan oraz czasowo zmusili sułtanów Delhi do płacenia trybutu. Podczas ich panowania doszło do odbudowy wielu zniszczeń dokonanych przez Mongołów. Wiele afgańskich miast znów kwitło jako centra handlu, nauki i sztuki. Kulturowo, poza dominującą kulturą perską, rosły także wpływy sprowadzonej wraz z nomadami stepowej kultury tureckiej. Z końcem piętnastego wieku imperium Timurydów osłabło. W Persji władzę przejęła nowa dynastia Safawidów, zaś na północy rosła presja najpierw ze strony konfederacji mongolsko-tureckich plemion Akkojunlu, potem zaś uzbeckich Szajbanidów. Ostatecznie w regionie zatriumfowało Imperium Safawidów, zaś terytorium pozostałe Timurydom było małe i ograniczone jedynie do okolic Kabulu. Zdolny potomek Timura imieniem Babur postanowił jednak porzucić kierunek zachodni i zamiast tego ruszyć na Indię. W tysiąc pięćset dwudziestym szóstym roku, używając nowoczesnej broni palnej, pokonał on armię sułtanatu delhijskiego, zakładając tym samym nową indyjską potęgę, a więc państwo Wielkich Mogołów, które przetrwa aż do dziewiętnastego wieku. Do końca szesnastego wieku kontrolowało ono niemal całe północne Indie, zaś do połowy wieku siedemnastego spore połacie południa subkontynentu. Taki stan z podziałem na Imperium Safawidów, państwo Wielkich Mogołów oraz uzbecki Chanat Buchary trwał aż do początku osiemnastego wieku. W tysiąc siedemset dziewiątym roku w Kandaharze wybuchła pasztuńska rewolta przeciwko władzy Safawidów. W jej efekcie powstało państwo zwane od panującej tam dynastii Hotaki. Wykorzystując słabość Safawidów, zawładnęli oni wkrótce większością wschodniego Iranu. Jednak w tysiąc siedemset dwudziestym dziewiątym roku zostali pokonani przez innych pretendentów do władzy nad Persją, Afszarydów. Przewodził im niejaki Nadir Shah, syn prostego pasterza, który awansując w armii stał się doskonałym dowódcą wojskowym. W tysiąc siedemset trzydziestym ósmym roku przejął on resztę terytoriów Hotaki w Afganistanie. Nadir Shah został jednak zamordowany w tysiąc siedemset czterdziestym siódmym roku, przez co jego agresywnie rozrastające się imperium przestało istnieć.
Ahmed Shah Abdali był pasztuńskim oficerem służącym u boku Nadir Shaha. Po śmierci swego pana powrócił do Afganistanu, ogłaszając się emirem. Wkrótce opanował on większość tego regionu, zaś jego państwo zwane było jako Durrani, a więc perła pereł. W kolejnych latach rozrosło się ono do rozmiarów sporego imperium, prowadząc ekspansję na terenie Azji Centralnej i w Indiach. Imperium Durrani położyło fundamenty pod współczesny Afganistan, zaś Ahmed Shah Abdali uważany jest często za ojca narodu. Nadchodzący dziewiętnasty wiek zwiastował jednak na świecie wielkie zmiany. Dawne szlaki handlowe zatracą na znaczeniu, zaś w regionie pojawią się Europejczycy. Okej, to tyle na dziś. Podziękowania po raz kolejny dla sponsora dzisiejszego odcinka, a więc BookBeat. Przypominam, że do trzydziestego czerwca trwa promocja, w ramach której wszyscy nowi użytkownicy dostaną sześćdziesiąt dni dostępu do aplikacji za darmo, w czasie których możecie przesłuchać do czterdziestu godzin audiobooków. Aby z tej oferty skorzystać, kliknijcie w link w opisie filmu poniżej lub wejdźcie na bookbeat kropka p l i przy rejestracji użyjcie kodu M A D. Ok, dzięki za uwagę i zapraszam na część drugą już niedługo. Wielkie podziękowania także oczywiście dla wspierających kanał patronów na Patreonie.